Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj w naszych rękach pierdoła.
Ręczna piła z brzeszczotem szablastym marki Parkside.
Zapraszamy.
Zapraszamy. No to tłumaczenie jest takie co najmniej średnie na jeża.
Dobra, pierdoła cieszy.
Tak jest. Natomiast Kompernas jest napisane po chińsku na opakowaniu. I co to tak naprawdę jest? Jest to uchwyt do brzeszczotów, do pił szablastych. Czyli taki jak widzieliście już od Milwaukee, taki jak widzieliście już od Boscha, taki jak widzieliście już od DeWalta, który jest po prostu w terenie.
W plecaku.
Tak, w plecaku w terenie. Mamy tutaj, rozpakowujemy sam uchwyt. Dobrze, że to chociaż kiepsko przyklejone jest. Sam nasz uchwyt, który jest tutaj. Przyjrzymy się wykonaniu, jest ono takie sobie. Powiem uczciwie. Nadlewki, niedolewki, w ogóle różne inne dziwne historie. W zestawie dwa brzeszczoty. Brzeszczot drobnozębny, 24 zęby na cal. PHS S3A1 długości 130 mm. Nie mizać mi się tam, bo mi szkoda jest. I drugi również 130 mm, 10 zębów na cal. I jeśli chodzi o model, dokładnie ten sam. Ok. Jeśli chodzi o sam uchwyt, jest on gumowany tam, gdzie trzeba, dość wygodny. Brzeszczoty, tak jak wspominałem wcześniej, to są 130. Natomiast jeżeli chodzi o długość całości, no 21, licząc tak naprawdę odtąd dotąd, nie?
20.
Bo on jest tutaj pod lekkim kątem. Z tyłu widoczny magazynek i to już mi się podoba. Natomiast otwiera się tak, byle jak.
Byle jak.
Pytanie, czy zmieścimy te ostrza? No wejdą. I to już jest spoko, tak naprawdę, dlatego że nie musimy go nosić w ten sposób. Czyli mamy po prostu podobną opcję jak w Boschu. Magazynek na ostrza, spoko sprawa. No tutaj w tym wypadku jednak rozwiązanie Milwaukee było lepsze, bo było składane.
Dla mnie składany lepszy.
Tak jest, niż to, ale jednak mimo wszystko do plecaka.
Spory gabaryt, nie ukrywajmy.
Ale do plecaka, do skrzynki wędkarskiej, gdzieś tam do warsztatu i tak dalej. Naprawdę fajne rozwiązanie. Przede wszystkim pozwalające wykorzystać wam brzeszczoty, które tak naprawdę macie tylko i wyłącznie do lisiego ogona i nie ma co z nimi zrobić.
Powiem wam tak, te robicie tak.
I zakładać się inne.
To na pewno.
Lepsze. Renomowane.
Tak, to na pewno, dlatego że to dojdziemy do ceny na końcu, ale patrząc na cenę i na jakby, oprócz tego, że tutaj są nadlewki, niedolewki i tak dalej, to to jest naprawdę fajnie wykonane. Nie trzeszczy.
Nawet, przepraszam bardzo, nawet wam pokażę, no różnica zębów jest. Widać? Widać. Ale różnica kolorów. Taki czarno-szary, czarny-czarny. I gdzie jeszcze na tym, przepraszam bardzo, zrobić ci Jacku popsuję sprzęt? Farba schodzi.
Jesteś mi winien 38,50. Może to było mniej warte.
Sądzę 13 groszy.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi o sam uchwyt, jest on niestety skręcany. Czyli nie mamy tutaj żadnych automatów.
Bida.
W tych dwóch wypadkach mieliśmy automaty po prostu pod przyciskami. Tutaj mamy skręcane. Wkładamy nasze ostrze.
No no.
O, wkładamy, tak żeby trafić. Skręcamy. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, nie?
I pęk! Siedzi ciasno.
Siedzi ciasno. Wada tego rozwiązania, może od razu od tego zacznijmy. Do gałęzi gdzieś tam na wysokości i tak dalej, spoko. Do pracy przy samej ziemi, no słabo. Będziecie się obijać po prostu kostkami o podłoże. Ale mimo wszystko nie jest źle. To pokrętło jest dość szerokie, dość duże. Mogłoby być nieco większe, nieco szersze, bo jakby powierzchnia na to pozwala, bo w rękawicach może być Wam ciężko. Bez rękawic jest jak najbardziej ok. Wykończenie w środku metalowe, czyli ta nasza obejma, jeżeli chodzi o te nasze ostrza, jest metalowa. Oczywiście testy przeprowadzimy na ostrzach, które są w zestawie, ale zaraz Wam pokażemy, co my z tym tematem zrobimy.
Brzozę lubimy.
Tak, dalej się to trzyma. Generalnie rozwiązanie ok. Sam koncept jest fajny, my go bardzo lubimy, tak jak mówimy, to jest czwarta wersja, którą mamy u siebie. Rozwiązanie jest ok. Tutaj jest nieco pogrubiane, więc ta ręka też nie powinna się Wam w żaden sposób gdzieś tam ześliznąć.
Nie ukrywajmy, tutaj gra cena.
Tak. Z tyłu miejsce do powieszenia, ewentualnie na jakiś sznureczek czy coś, jak tam pracujecie na wysokości.
Karabinczyk.
Tak jest. Z racji tego, że będziemy pracować z gałęzią, nie będziemy się bawić w żadne testy tego typu.
Kantówki, inne duperele nie ukrywajmy, bo to po prostu przetnie.
Tak.
Pobawimy się w około szóstkę.
Tak.
Gałązka.
Więc tak, ja montuję to ostrze. O, i tutaj fajnie, bo jak włożycie poza tą nakrętkę, to to nie chce wejść, musicie ją delikatnie odchylić i od razu wiadomo, że pozycja jest ok. Skręcamy.
I mimo, że to jest tylko 130, będziemy ciąć szóstkę. Idziemy na test, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Daj, ja dokręcę, ty odkręcisz.
Tak, akurat. A on jak dokręci, to już będzie ostatnie dokręcenie tego sprzętu.
Idziemy do testów.
Ostrze mamy założone, jest to ostrze 10 zębów na cal. I teraz my wam od razu powiemy, o co chodzi. Mamy kilkanaście sztuk tych zestawów, korzystamy z nich na co dzień.
Nie tylko Boscha, żeby nie było.
Nie tylko Boscha, ale jeżeli chcecie w ogóle używać tego w jakikolwiek sposób, to jednak radzimy dłuższe ostrza z dużymi zębami. Zwłaszcza do prac ogrodowych, terenowych, naprawdę fajnie się wam to sprawdzi. O, nie jest tylko reklama Boscha.
Nie płacą nam za to.
Nie płacą nam za to, tak naprawdę pokazujemy wam, z czego korzystamy. To co? Tniemy, zobaczymy, jak się sprawdzi te 10 zębów. To ja to będę 2 dni ciął. Autentyk, powiem wam szczerze, że 10 zębów przy twardej, wyschniętej brzozie. Staszek to zrobił specjalnie.
Jak sami widzicie, Jackowi aż kolana tańczą, tak zapięty jest do pracy.
I teraz uwaga. Jakbyśmy mieli tego typu ostrzy używać w terenie, to byśmy połowy rzeczy nie zrobili.
Powiem tak, widać, że Jacek nie był na praktykach, nie ciosał żadnej kostki do gry, pilnikiem ani nic, bo myśli, że szybkość to będzie lepiej. Powoli, a starannie.
<laughs> Powoli, a starannie. Dobrze, to ja się teraz powoli, a starannie postaram. Weszło, mimo że samo ostrze jest powiedzmy połowę grubsze. Ale za to ma ząbki.
Ale co ty porównujesz? A stoi na jednej nodze.
No to ci przyspieszyło.
To teraz ty.
Farbę zostawiło, wszystko popsuło. Przejdę ja, ubrany cały na biało.
Ktoś tu się nie zna na kolorach.
No, macie. Parkside. Dokręcam. Parkside. Parkside.
Obudź mnie, jak skończysz. Nie nagrywasz?
Sucho. Pół godziny później. Prawdę powiedziałem.
Na zdrowie.
Ech.
Napastowali panią? Nie po...
Wow! Jak zwykle rzecz świętą świętością, przechodzimy do podsumowania. Parkside. Czerwono-czarny. Zacznijmy od ceny. Jacku. A chomik biega.
<laughs> No.
39,99.
Boli.
Oj boli, powiem wam szczerze, Parkside. Są rzeczy, które fajne polecamy, które sami użytkujemy na dłuższą metę. Ze mną przychodzą ciężkie te testy. Ale 40 zł, można powiedzieć, za uchwyt i brzeszoty gówniane. Przepraszam bardzo, ale tak powiem.
To dobrze, że nie będę musiał tego wypikać. Generalnie dużo.
Słuchajcie, za w podobnej cenie możecie trafić na tym poziomie Boscha, Milwaukee, DeWalta, jakieś inne narzędzia. Nawet Erbauer teraz już swoje wprowadził z Castoramy.
Tak? Ma takie?
Tak.
Dlaczego jeszcze takiego nie mamy?
Bo ja mam.
Dziady. Ale to my sobie porozmawiamy poza kamerą, bo nie chcę mi się później tego pikać.
Ale śmiechy śmiechami. Powiem szczerze, spodziewałem się czegoś lepszego, chociaż mówię, samego tego chwytu lub uchwytu, można powiedzieć, ostrza. Nie ma tego.
Znaczy generalnie jest całkiem znośnie dla kobitki, która będzie to robiła powolutku.
Tak, tutaj sobie możecie wziąć powolutku ostrze na 10, założyć sobie jakiś wałeczek albo kantóweczkę 2x2, pociąć delikatnie, mieć taki pseudo-japoński nóż.
Ja to bardziej myślałem pod kątem takim, żeby wiesz co, gdzieś tam na drabince jakieś gałązki, pierdutki w sadzie, póki one jeszcze są mokre, do twardego drewna na pewno nie.
Nie, ale mokry też nie.
I na pewno nie te brzeszczoty.
Słuchajcie, kupicie lepsze brzeszczoty przeróżnych marek, bez jakiejś autoreklamy. Skręcicie najmocniej, ile macie siły w swoich rękach. Jak będzie większe obciążenie, pociągniecie, wywala ostrze.
Znaczy,
Sprawdzałem 3 razy teraz na sobie.
generalnie uchwyt jest taki sobie. Uchwyt jest mocno przeciętny, cena jest mocno zawyżona, jak na to rozwiązanie. Brzeszczoty, które są w komplecie, od razu z miejsca po wyłączeniu kamery wylądują.
Ja powiem wam tak. Nie mój sprzęt, ale co to jest? To nawet się nie gnie. Gdzie to możecie wsadzić?
I to jest właśnie ten problem.
Jego łatwo naprawdę wygiąć w pół, delikatnie, ale po co? Zobaczcie, kawałek pociągnę między kciukiem, to się robi jajo.
No i już wiemy, kto odkupuje sprzęt Erbauera dla odmiany, a żeby nie było. <laughs> To takiego jeszcze nie mam.
Słuchajcie, stracę 3 ziarenka ryżu na tym filmie, ale nie polecam.
Ja też nie polecam. Generalnie <clears throat> rozwiązanie słabe. Uchwyt mocno przeciętny, gdzieś tam rzeczywiście, żeby sobie uciąć jakieś mniejsze.
Ale mało dopracowany. Po pierwsze, lekka waga.
Tak.
To już czuć nie pieniądz. Bo pieniądz jakby był, to byśmy czuli tą chociaż wagę. A tutaj jest takie, co mi robi ten schowek?
Niżej.
2 złote se wsadzę na myjnie do samochodu? Nie. Więc moim pięknym akcentem bym powiedział nie.
Generalnie bardziej polecamy jednak mimo wszystko te markowe rozwiązania. To jest chyba najfajniejsze, właśnie ze względu na to chowanie brzeszczotów.
Jak dobrze pamiętam, Milwaukee gdzie ma chowany brzeszczot. To jest cena, jak dobrze pamiętam, około 60 zł.
Możecie wyrwać. No wiadomo, gdzieś tam w różnych stronach Allegro będzie to drożej, ale za 50-60 zł możecie to wyrwać. Naprawdę sprzęt fajny i do kieszeni. I czuć wagę. Jest fajny, ergonomiczny uchwyt pod każdą dłoń, wielką, małą, kobiecą. Ale nie to. Przepraszam, pierwszy raz mówię nie, dziękuję, do widzenia i chyba tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
A my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce.
Cześć!